Tower Beats on the track.
Ciągle jestem zagubiony, ciągle jestem sam. Ta samotność mnie przerasta, pokój dla mnie kraj. Wiem, że nie mam szans odnaleźć was. Wiem, że nie mam szans odnaleźć was. Wszyscy kogoś mają, nadal pozostaję sam. W myślach widzę ciemność, a w życiu pierwiastek strach. Ja już tracę wiarę, że kiedyś nie będę sam. Zresztą wszyscy i tak chcą, żebym na dno spadł. Na twarzy mam uśmiech, w środku cierpienie. Mi krwawiło serce, gdy biłem sam siebie. Najczęstsze widoki, żyletki i krew. Najczęstsze odczucia, smutek i stres. Ciągle jestem zagubiony, ciągle jestem sam. Ta samotność mnie przerasta, pokój dla mnie kraj. Wiem, że nie mam szans odnaleźć was. Wiem, że nie mam szans odnaleźć was. Ciągle jestem zagubiony, ciągle jestem sam. Ta samotność mnie przerasta, pokój dla mnie kraj. Wiem, że nie mam szans odnaleźć was. Wiem, że nie mam szans odnaleźć was. Wszędzie jest ciemność, a w ciemności śmierć. Wszędzie ten strach, który niszczy mnie. Ciągle czuję ból, o którym co noc śnię. Świat okazał się być miejscem do wylania łez. Nikogo już nie obchodzę, tylko jestem potworem. Oni tylko chcą, żebym upadł na swą mordę. Ciągle mieszają z błotem, nie mogę się już podnieść. Chciałbym to już skończyć i zasnąć ze spokojem. Ciągle jestem zagubiony, ciągle jestem sam. Ta samotność mnie przerasta, pokój dla mnie kraj. Wiem, że nie mam szans odnaleźć was. Wiem, że nie mam szans odnaleźć was. Ciągle jestem zagubiony, ciągle jestem sam. Ta samotność mnie przerasta, pokój dla mnie kraj. Wiem, że nie mam szans odnaleźć was. Wiem, że nie mam szans odnaleźć was. Ciągle jestem zagubiony, ciągle jestem sam. Ta samotność mnie przerasta, pokój dla mnie kraj. Wiem, że nie mam szans odnaleźć was.